Trzy cozy gry, które aktualnie kupicie w promocji na Steamie. Ritual of Raven, czyli gra, w której uprawiacie farmę, ale w sposób, którego na pewno się nie spodziewacie. Sadzenie, podlewanie i zbieranie roślin wykonują za Was arkana z tarota, którymi możecie sterować, korzystając z odpowiednich kart. Poza uprawą magicznych ziół możecie tworzyć zaklęcia i korzystać z rytuałów, aby pomóc ustabilizować dziwne portale pojawiające się w tym bajkowym świecie. Podążajcie za fabułą i odkryjcie tajemnice tej nietuzinkowej krainy, do której trafiliście przez zupełny przypadek. A teraz gra idealna dla wszystkich książkar, czyli Tiny Bookshop. W tej grze prowadzicie obwoźną księgarnię, dzięki której możecie odwiedzić wiele ciekawych miejsc, poznać lokalnych mieszkańców i polecać niezwykłe książki tak, aby zyskiwać coraz więcej usatysfakcjonowanych klientów. To od Was zależy, które książki będą boostowane oraz co i komu polecicie, ale uważajcie, bo czasem możecie nie trafić w czyjś gust. Na koniec Luma Island, czyli świetna pozycja do zagrania z przyjaciółmi. W tym symulatorze poza uprawą farmy możecie wyruszyć na przygodę, walczyć z potworkami, zwiedzać świątynie, odnajdować pirackie skarby, a także zbierać i hodować lumy, czyli magiczne stworzenia gotowe do pomocy. W Luma Island możecie grać na wiele sposobów i na pewno szybko się nie znudzicie, bo ta gra ma mnóstwo kontentu i ciekawych mechanik, które są świetnym powiewem świeżości. Skusiła Was któraś z tych gier? Dajcie znać w komentarzu i zaobserwujcie po więcej polecajek.